Россия ваш друг. Друзья в Варшаве подзабыли об этом.
Tylko to nie jest jeszcze to. To, co ma się wydarzyć, ma się wydarzyć na przestrzeni 4 lat. Między 2024 a 2028.
Skupia się na Homerze Simpsonie, który wielokrotnie straszy swoją rodzinę wybuchem trzeciej wojny.
Poplątane w wąskim aucie! Woda! Tu na stole leżą fakty.
Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
Wszyscy dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, że ostatnimi czasy na świecie nie dzieje się kolorowo. Konflikty mnożą się z której strony by nie spojrzeć. Korea Północna z Koreą Południową, Irak z Iranem, no i oczywiście potyczka Stanów Zjednoczonych z Rosją, czyli konflikt na Ukrainie. Łącznie z niebezpieczeństwem, jakie czyha na nas dookoła, Polska wreszcie podjęła działania w celu zbrojeniowym naszego państwa. I właśnie tą kwestię chciałabym poruszyć w dzisiejszym odcinku. Opowiem wam nieco o tym, jak nasz rząd zabiera się do uzbrojenia naszej ojczyzny. Jesteście ciekawi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do naszego rządu. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Ogólnie rzecz biorąc, jeszcze do niedawna Polska miała straszne braki militarne, które powoli są uzupełniane. Powstały liczne zaniedbania tej sfery, a dopiero po wybuchu konfliktu na Ukrainie coś się w naszym rządzie obudziło, że ej, może serio powinniśmy się uzbroić i tak też zaczęło się dziać. Oczywiście sporą liczbę naszych zasobów oddaliśmy właśnie Ukrainie, bo Polska jest jednym z jej głównym sprzymierzeńców, który jak do tej pory pomagał jej praktycznie na każdym kroku. A co na to Ukraina? Nawet nie przeprosili nas za krzywdy wyrządzone naszej ludności przed wieloma latami. O czym mówię? Ano o Wołyniu. Ale sam prezydent Ukrainy uważa, że naród ukraiński nigdy w życiu nikogo nie skrzywdził, więc co tu więcej gdybać. Zresztą w ukraińskiej Wikipedii przebieg Wołynia jest opisany kompletnie inaczej niż u nas. Ale wróćmy do zbrojeń Polski. Staramy się wzmacniać nie tylko w kwestii czołgów, ale także dronów, śmigłowców, pocisków, wyrzutni, samolotów, a także myśliwców. Dokładne liczby ciężko jest podawać, bo liczba ciągle ulega zmianie. Największą rewolucją dla nas może być utworzenie tarczy przeciwlotniczej, która jak dobrze pójdzie, ma powstać do 2003 roku. Zresztą pobraliśmy na nią pożyczkę od USA na 2 miliardy złotych. Mamy także dostać okręty między 2028 a 2030 rokiem. Spekuluje się, że chcemy kupić także podwodne okręty, ale póki co niewiele na ten temat wiadomo. W planach są także samochody terenowe. Zostały zamówione także nowe kamizelki i kaski dla naszych polskich mundurowych. Jednakże to nadal za mało i ich brakuje. Ważne jest jednak, że powoli idziemy w dobrym kierunku. Mamy także otworzyć naszą stuprocentowo polską fabrykę amunicji do 2028 roku. No, skoro ma być stuprocentowo polska, to może niech lepiej Tusk nie stawia tam swojej nogi. Póki co produkujemy od 30 do 40 tysięcy amunicji rocznie. Kiedy fabryka zostanie wzniesiona, ma zmienić się to do aż ponad 100 tysięcy rocznie. Jak będzie w rzeczywistości? Wszystko okaże się z czasem. Nawet niemieckie media zaczęły mówić co nieco o naszych zbrojeniach. Dobrze, że Polska wzięła się w końcu konkretnie za sprawę militarną. Szkoda tylko, że dopiero w momencie wybuchnięcia konfliktu u sąsiada, ale lepiej późno niż wcale.
Oby tylko w obietnicach militarnych nie zrobiono nas w osły, tak jak to zrobił Scholz z Tuskiem w sprawie reparacji.
Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
Warto byłoby poruszyć jeszcze temat tego, czy aktualnie w zasadzie nam coś grozi. Z jednej strony, gdyby Rosja wkroczyła na nasze tereny, nie byłoby to dla niej dobre, bo miałaby do czynienia z NATO. Dodatkowo broniłyby nas także Stany Zjednoczone, które mają w tym całym konflikcie poważne udziały. Z drugiej sprawa leży w rękach Putina, więc wszystko jest tak naprawdę możliwe. Choć Putin przeprosił nas kiedyś za Katyń, więc czy zaatakowałby ponownie?
Не верьте тому, что Россия является вашим врагом или даже противником. Россия ваш друг.
Możliwe, słowa to tylko słowa. Ze słowami Putina zresztą trzeba uważać.
Польша была брошена западными союзниками на съедение германской военной машине и фактически утратила свою независимость и государственность, которая была восстановлена в огромной степени благодаря Советскому Союзу. И именно благодаря Советскому Союзу, благодаря позиции Сталина, Польша получила значительные земли на Западе, земли Германии. Это именно так. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом.
Z pewnością wielu z nas zna Jackowskiego, a jeśli jednak go nie znacie, to jest on jasnowidzem.
Jak ja doszedłem do tego stołu, poplątane w wąskim aucie! Woda! Tu na stole leżą fakty. To albo Jackowski jest wybitny za ofiarę, a potem je znajduje, albo jest coś na rzecz. Czuję się ciepło, czuję się spokój, ukojenie, coś fajnego. Wie pani, dlaczego spodobała mi się ta koszula? Bo on od 2 miesięcy nie był w ciele. I jak użył na chwilę mojego ciała, to nie mógł się nadziwić, że może dotknąć swoją koszulę i jeszcze ją ubrać niby na siebie. Boimy się oddechu. I ona się zaczęła. Tylko to nie jest jeszcze to. To, co ma się wydarzyć, ma się wydarzyć na przestrzeni 4 lat. Między 2024 a 2028.
Mówił on między innymi sporo o konflikcie na Bliskim Wschodzie, który w końcu fakt faktem wybuchł, ale było to raczej od praktycznie początku do przewidzenia. Wypowiedział się ostatnio w temacie ewentualnego wybuchu III Światowej. Krzysztof Jackowski podczas jednej z transmisji na YouTubie przyznał, że miał wizję, w której widział samoloty zrzucające niebezpieczne ładunki na różne wyspy. Dodał także, że ma być to początek większego konfliktu. Kiedy się to wydarzy, Rosja ma przejąć Ukrainę, a sytuacja w Europie zaostrzyć. We Francji i Wielkiej Brytanii ma zostać przeprowadzona wzmożona rekrutacja żołnierzy. Ja mam takie poczucie, że to będzie powstanie głównej III Światowej i ona wydarzy się w 2026 roku. Ja mam takie poczucie lutego, luty, marzec 2026 rok. Tylko jak to mi się skojarzyło, jak to zrozumiałem, to poczułem też, że Polska w coś wejdzie, co będzie jej wielkim błędem. Przed tymi zdarzeniami, czyli przed 2026 rokiem i przez to część Polski, jakaś mała część Polski będzie, nie umiem tego nazwać, to nie I jakaś część Polski będzie w zawieszeniu. Cała wypowiedź jest mega poplątana, jakby była wymyślana na poczekaniu. Jackowski jednak podaje, że nie ma on co do swoich wizji wątpliwości. Ile jednak z jego wizji spełniło się w przeszłości i czy warto wierzyć jasnowidzowi? Nad tym warto się zastanowić. Już bardziej uwierzyłabym Nostradamusowi, który faktycznie sporo przewidział i jest uznawany jako jeden z największych jasnowidzów wszechczasów. No co prawda pomylił się co do końca świata w 2012, ale większość by się zgadzała. A już najmocniej to zaufałabym Simpsonom.
22 listopada 1987 roku wyemitowano specjalny odcinek Simpsonów i chociaż był bardzo zabawny, to została w nim ukryta wiadomość. Klip skupia się na Homerze Simpsonie, który wielokrotnie straszy swoją rodzinę wybuchem III wojny światowej. Wiele razy budził ich, prosząc, aby pobiegli do schronu przeciwatomowego, tak jakby był to
Oni powiedzieliby nam prawdę, choć klip, który przed chwilą mogliście zobaczyć, może sprawić, że na skórze pojawią się ciarki, bo bohater przez cały odcinek straszy w nim swoją rodzinę wybuchem III światowej. A co wy sądzicie o całej sytuacji? Czy według was może dojść do III światowej? A jeśli tak, to czy Polska jest do tego przygotowana? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema.